Siemanko widzowie, przed wami mała relacja z mojego wyjazdu, taki mikrowlog powiedzmy podróżniczy, z wyjazdu w góry z próbą jak to jest foczyć, czyli jeździć na skiturach, takich nartach, których się chodzi po prostu jak na szlaku, co jest spoko do pokonywania po prostu śniegu na szlakach. I parę ujęć z terenu dla was. W końcu udało mi się dojść z Duszników Zdrój do Lewina Kłodzkiego, Kłodzkiego, przepraszam. I co? Plan był do Zieleńca, ale się nie udało, bo za długo by trzeba było iść po drodze. Następnym razem chyba po prostu pojadę do Zieleńca busem i, i tam sobie zacznę gdzieś bliżej. No jeszcze za słaba kondycja, ale to zobaczycie jak to wygląda, bo zima teraz jest naprawdę piękna, przynajmniej na południu Polski. Siemanko, siemanko, wszyscy pewnie teraz siedzicie skoki narciarskie, ale ja mam wam do pokazania, moi drodzy, co innego narciarskiego, bo tak się składa, że w sumie pierwszy raz próbuję i, i w sumie to wydaje się spoko, mianowicie typ narciarstwa, jakim jest skitouring, czy tam skitur, który polega na tym, że ma się takie narty mniej więcej jak do zjeżdżania, z trochę innymi wiązaniami i przyczepia się na dół takie foki, a później to wszystko pokaże i dzięki temu na tych nartach się chodzi, a jak chce się zjechać gdzieś na dół, to po prostu się to odczepia i się zjeżdża. Bo to też zwykłe narty do zjeżdżania. Jakby coś jak biegówki, ale szersze, coś pomiędzy biegówkami a nartami, że tak powiem, zjazdowymi. No, korzystając z tego, że jest właśnie trochę śniegu, trochę zimy. A, ładnie, ładnie. Jestem akurat w Dusznikach Zdrój i planuję iść właśnie na nartach tutaj przez las do Zieleńca i tam zjechać tak jak normalnie się zjeżdża, jak ludzie wjeżdżają wyciągiem, później zjeżdżają, zjechać po stoku. Później zobaczę, jak będzie jeszcze czas, to wrócę tą samą drogą, jak nie, to postaram się złapać jakiegoś busa. Okej, tak wygląda moja narta, jak zwykła narta całkiem. Ta akurat jest dość długa i dość szeroka, ze względu na to, żeby się trzymać dobrze na puchu. Nią też można właśnie zjeżdżać na takich bardziej puchowych, puchowym śniegu, nieubitym. I teraz tak, czym są foki i dlaczego to się tak nazywa? Nazywa się to tak, ponieważ kiedyś było to robione właśnie z foczej skóry. I jest to taki, taka podkładka, którą zakłada się po to, ona ją się przykleja i się zaciąga, żeby po prostu, no, nie spaść. Bo wtedy podchodzisz pod górę i jakby to cię trzyma, to jest jak takie, jak taki dywan, albo właśnie skóra foki. Chociaż nigdy nie miałem w ręku skóry foki, więc Może, może nie jest to oczywiste porównanie, wy pewnie też nie. No ale trudno. Jeszcze taka śmieszna ciekawostka, co jest jeszcze potrzebne do tego. No poza nartami, które są specyficzne i mają wiązania, które mogą być w ten sposób, w trybie dojazdy, jak zwykłe. Może tak będzie lepiej widać. Jak zwykłe wiązania właśnie na narty zjazdowe, to można je tutaj odblokować. I teraz one chodzą tak. I w ten sposób nasza noga tutaj z butem, ona po prostu chodzi. I to jest tak trochę jakby się szurało, a jak się wchodzi pod górkę, to jest takie uczucie trochę jakby się wchodziło po schodach. Tutaj w razie jakichś wyższych podejść można sobie ułatwić poprzez użycie czegoś takiego. O, teraz to widać. I wtedy podchodząc, pokażę, mamy taki schodek, on może być jeszcze wyżej. Im stromsze podejście, tym bardziej się to powinno zapiąć. Teraz tak, kijki. Ja na przykład używam teraz trekkingowych kijków bardziej z biedy, nie zdążyłem sobie żadnych ogarnąć porządnych. I to trochę błąd, ponieważ nie mam takich końcówek do śniegu, więc sobie je to robiłem coś ala z taśmy klejącej, żeby to nie trzymało się w puchu, ale jak na razie nie jest źle i działa, chociaż no one są trochę za słabe na tą masę, którą, bo dużo więcej się energii używa przy uderzaniu w ziemię i odpychaniu się tutaj na skiturze niż na zwykłym chodzeniu, jakimś trekkingu. I dalej co? Buty narciarskie, które też są trochę inne. Wyglądają z grubsza tak samo, ale mają lepsze możliwości chodzenia. Tutaj naprawdę się bardziej w nich człowiek może ruszać. Ze względu na to są po prostu wygodniejsze. Z takich rzeczy poza tym, no to prędkość poruszania się jest mniej więcej taka, jak, jakby się szło po prostu pieszo. Pewnie to jest dużo lepsze od chodzenia pieszo, jeżeli no, im jest stromiej, im, im jest większy puch, bo wiadomo, <laughs> puch to chodzi się bardzo nieprzyjemnie. A, i nie wiem, jeszcze będę patrzył, zobaczę ile, ile w ogóle będę w stanie będę w stanie zrobić, tak, zanim się zmęczę, czy mi się ta zabawa spodoba, czy nie, chociaż powiem wstępnie, że no, jest to naprawdę fajne. Tylko widzicie, tutaj sobie zrobiłem przerwę, akurat wykorzystałem to też, żeby nagrać, ze względu na to, że no tego ani nie przeskoczę tych dwóch drzewek, które mam tutaj na drodze za sobą, ani nie przejadę pod spodem, więc narty trzeba było zdjąć. No niestety czasem tak też bywa, ale później wejdę wyżej, bo na razie jestem dopiero ile? Niecałe siedemset metrów nad poziomem morza. A Niestety czasem bywa też tak, że nie ma e, jak jechać czy się posuwać na nartach, więc trzeba je nosić z tyłu, tak ja mam teraz. Idę sobie wzdłuż drogi. Także, o teraz słyszycie pełno aut. Tutaj zaraz obok, po lewej stronie mam e, ośrodek szkolenia piechoty górskiej w Dusznikach. Też pełno żołnierzy jeździ sobie ćwiczyć narty. Też widziałem paru na skiturach, właśnie w mundurach. A e, w drugą stronę niż ja akurat zmierzali. No, e, to nie jest świetne nosić, ale warto mieć taki plecak, do którego można przytroczyć narty, chociaż ja to kombinuję. No, szlak chyba trochę zmodyfikuję, bo trzeba było tak iść przez drogę z nartami na plecach prawie cały czas, żeby dojść do, do Zieleńca, szlak tak prowadził. Więc nie wiem, czy nie skoczę sobie na Oleśnicę albo od razu na Lewin Kłodzki. No zobaczymy, zobaczymy. Śnieży fajnie. Teraz akurat śnieg nie pada, a wcześniej padał. No, wieje. W ogóle fajna zabawa, całkiem polecam, chociaż powiem szczerze, to jest męczące. Strasznie daje w biodra. Jak, nie wiem, jakieś bieganie, chodzenie, czy nawet zwykłe zjeżdżanie na nartach, to tak nie czuję w biodrach. Jest chyba w jednym sporcie rzeczywiście biodra, biodra są takie, że to jest jedna z pierwszych rzeczy, które czujesz, które są zmęczone.
Teraz takie krótkie podsumowanie w sumie już po trasie. Zrobiłem w sumie mało, szesnaście kilometrów. Myślałem, że to będzie, no, że będę w stanie zrobić więcej, ale na pierwszy raz to też jest dobrze. Chociaż z tych szesnastu to przez jakieś cztery, może pięć musiałem w sumie albo nieść narty w rękach, albo przytroczone do plecaka, tylko że w mieście to jest dosyć niewygodne, bo one jakby wystają do góry, więc się uderza w znaki drogowe, więc lepiej wtedy sobie nieść po prostu w ręce, to nie jest takie wygodne. No ale to jest ten problem, że no, jechałem pociągiem, a nie samochodem, gdzie mógłbym sobie stanąć na parkingu i od razu zrobić pętlę. Tylko i wyłącznie po prostu wejść na narty i, i nie musieć, albo ewentualnie, że jakieś krótkie byłyby te przejścia, gdzie nie mogę rzeczywiście szurać nartami, czy foczyć, jak to się mówi. I dalej, no fajna sprawa, jeszcze będę to robił, bardzo fajnie się zjeżdża. Też nie w każdym miejscu się powinno, na to trzeba uważać. Niektóre miejsca nie są jakby dopuszczone do takiego ruchu, bo E, zjeżdżając później, ja trochę zjeżdżałem po akurat takim zwyklejszym szlaku, no po prostu jak ludzie by wchodzili, czy, czy, czy ludzie by też schodzili, no to łatwo można na nich wjechać. No ja miałem taki dzień, to był wtorek, że po prostu no, było pusto, więc <laughs> to było super pod tym kątem. Spotkałem dwie osoby, no nie licząc tej drogi. Także coś takiego trzeba robić, że im mniej ludzi, tym wygodniej. I tak, ogólnie polecam, jestem bardzo zadowolony z tego, jak to idzie. Jakby ktoś miał jeszcze jakieś pytania, to, to proszę pisać, pytać. Pewnie jeszcze coś się z tego pojawi, bo myślę, że to fajna sprawa. Ja się całkiem zajarałem tym i nawet mi się podoba taki sposób po prostu przemierzania gór, jak jest śnieg, a teraz fajnie, bo jest śnieg, jest, napadało świeżo, jeszcze pada. Oczywiście w Tatrach nawet z tego powodu to już niebezpiecznie będzie teraz, czy już jest chyba trójka lawinowa. Także wtedy też na to trzeba uważać, bo przy zjazdach można spowodować lawinę, dlatego ludzie, którzy zjeżdżają sobie na miejscach takich nieoznakowanych, które nie są jakby wyratrakowane, mają ze sobą sprzęt lawinowy, plecaki i tak dalej, które sprawią, że będą w stanie ewentualne spotkanie z lawiną przeżyć. Ja na szczęście byłem zdecydowanie niżej i no, nie ma takich zagrożeń tam, gdzie byłem, ale no, trzeba w górach przede wszystkim myśleć, a dopiero później coś podejmować. No i co, lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej, komentujcie. Nara.